My, naród, mieszkańcy domu Big Brothera, wybraliśmy demokratycznie w dyktatorskim domu nowego, małego księcia, dyktatora
Demokratycznie. Dyktatora.
Mały książę.
Bigiego Smallsa, który będzie nami rządził, władał i obiecał i przysiągł, że dopłynie, dopłynie z tym statkiem do portu, do piątku, a w piątek zakończymy to grubą imbą.
Tyry, ty, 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 ty. Do piątku. Do soboty. Oczywiście zgadzam się, że dopłynę, choćbym na jednej desce drewnianej, ale dopłyniemy wszyscy razem, trzymając się i przy tym nie ucierpimy żadną drzazgą ani... E,
Dziękuję ci bardzo. My, naród, wierzymy w twoje słowa i zapewnienia. Także proszę cię, ucałuj złotego Kamila i powiedz, przysięgam.
mm, przysięgam.
Dziękuję bardzo. Ten sąd nadany mi przez moc Wielkiego Brata mianuje cię dyktatorem w demokratycznym domu, małym księciem Biggie Smallsem i kim tylko sobie od dzisiaj będziesz chciał.
Małym książem Biggie Smalls.
Brawo, brawo!